How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmie zagram sobie survival na modach, więc zapraszam do oglądania. Tu już przed chwilą zacząłem grę, tu odebrałem tu z bonusowej skrzynki pustego powodu, bo nie wiem czemu przerwało mi się nagrywanie. No nie wiem czemu przerwało mi się nagrywanie, w ogóle dźwięk to mi się przerwał, obrazy to potem zobaczyłem, to w ogóle się nie zaczął nagrywać, bo pomyliłem przyciski, ale dźwięk to nie wiem czemu przerwał się, więc... Dotarliśmy do tego miejsca, zrespiliśmy, w tym miejscu się zrespiliśmy około. Tu była ta skrzynka właśnie. Tutaj chyba nawet jest w tym miejscu. Była w tym miejscu przynajmniej. I tutaj jest fajnie, bo ten seed jest fajny bardzo, ponieważ tutaj wokół, jak widać, jest bardzo dużo rzeczy do odwiedzenia. Tu jest między innymi świątynia, tu są jeszcze takie dwie świątynie. W następnej części odcinka lub w kolejnym odcinku zobaczymy. Dobra, tu jest Kraken. Jak do góry widać jego HP. Aż muszę sprawdzić, że wszystko nagrywa, żeby znowu mi nie przerwało nagrywania. Będziemy musieli zrobić tak. Crafting. Tutaj położymy sobie crafting. I sobie zbierzemy trochę wełny, żeby mieć od razu na łóżko. Dobra. Mamy iść na łóżko. A to jeszcze sobie musimy tutaj na drzwi pozbierać. To od razu będziemy mogli oddychać pod wodą. Bo jak zobaczycie, ile tam jest skarbów, to normalnie... Dobra, trzeba tu gdzieś położyć. No i o tych właśnie skarbach mówiłem. To jest szalik niewidzialności. Bardzo fajny. O, te noktowizji nawet mam szalik. Nie szalik, tylko okulary. O, tutaj jakie są te płetwy. Też od razu założę. A, jest założyłem ten pierścień i ten pierścień, one są od razu dodatkowe do dostane. No i za ten pierścień dostaję taki ender chest tego przenośny. Tu wszystkie pootwierałem. Oj, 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 oj. Oby mi tylko HP nie zabierała. A, tu jest jeszcze jedna skrzynka. Nie wiem, po co tyle tych płetwas jest tutaj. Ale i te są nawet spoko. No, nie powiem spoko, tylko bardzo dobre. Jak na taki sam początek to właśnie normalnie idealne są. Oj, tu jest jeszcze więcej skrzynek. Ile skrzynek jest?
Wow, mam już 3 diamenty uzbierane. Na tych samych skrzynkach 3 diamenty uzbierane. O, tu mam już buty do szybkiego biegania. Tu uzbierany jest. No nie, ja już tego chyba nie biorę. Dobra, muszę jeszcze trochę wrócić już. Dobra, musimy... Wow, ile żelaza. Mam 2 staki żelaza już. Dobra, muszę wrzucić to na pewno. Jedne płetwy. I tyle. Znowu mam dużo miejsca. Tutaj żelaza nigdy za wiele. Dobra. O nie, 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 dobra. Bo teraz założę to, to jest na głowę. A no chyba na głowę nic nie mam. Czy mam? A, czyli spoko. Teraz mogę pod wodą ciągle oddychać. Czyli się bardzo z tego powodu jestem zadowolony, że pod wodą mogę oddychać. Ja będę też właśnie tak zamieniał to. Chociaż wolę noktowizję. Szczerze, ale to też jest fajne. Mogę tak właśnie robić sobie. Dobra, tu byłem. I jeszcze tyle skrzynek mi zostało. To są właśnie, mi się wydaje, te buty na antyknoka. Dobra, więc zrobię tak po prostu. Dobra. Sprawdziłem jeszcze raz, czy się nagrywa, bo ja się boję, że mi się przerwie nagrywanie w każdej chwili i... Nie wiem, czy mi się przerywa nagrywanie nagle. Nigdy się nie przerywało. Dobra. Dobra, resztę można wyrzucić. No nie, czy się opłaca. O to, właśnie o to chciałem. To chciałem właśnie, na to czekałem bardzo. Bardzo długo na to czekałem. O, to. I nawet... Czyli wolę to już ubrać. No. O, jeszcze ten szybki pod wodą. Dobra. Ja już nie zbieram nawet tych płetw, bo to jest trochę za dużo ich po prostu i będę miał zera. Dobra, muszę coś odłożyć w końcu. A co to jest? Kurio, kurio, gdzie jest kurio? Chyba do góry mi się wydaje.
Ej, gdzie to jest? Tu niby pisze na jakieś... Które to? Na Curio. A gdzie to Curio? Bo ja nie widzę tego kompletnie. A, to masz na każdym miejscu. Przecież zapomniałem się, mam to. Zapomniałem o tej... O tym w ogóle kompletnie o tym zapomniałem. Dobra. Zbieramy dalej. Potem jak tę bazę zbudujemy, to się będziemy musieli z tego rozpakować. Pak, z wody wyskakujesz. Ja pierniczę. Tak. Właśnie chyba pokojowo do mnie nastawiony, myślę. Dobra. Tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma. A może do dozownika coś jest? Nie mam dozownika. Myślałem tak, że jakieś może diaksy. Diaksy. Czy prawie lekko słuchawki, które mi tak niewygodnie leżały. To wszystko mi się wydaje. A jeszcze tu mogą być skrzynki. Żeby za blisko to tylko krakena nie podchodzi, bo jeszcze mnie i zabije. Jak to? Czemu ta skrzynka była pusta? Teraz pytanie. A byłem tutaj chyba. Się wydaje, jak tu nic mało rzeczy jest. Tak, byłem tutaj jako pierwszy ten statek. Tu do góry. Tu też chyba byłem się. Ponieważ nie mogę trafić, taki szybki jestem. Dobra, chyba wszystkie skrzynki. Więc musimy teraz tam płyniemy na brzeg, żeby mieć wszystko sobie poukładać. Wow. A jestem niewidzialny, bo mnie pająki nie widzi. Pająk. Nie widzi mnie pająk nawet. Dobra, nawet mi szkielet nie widzi, więc jest git. Co to są? Okej, do jedzenia jakieś jagody. Nie, nie jagody, tylko coś w tym stylu. Tego się najem. Będziemy musieli położyć taki statek. I wam pokazuję, na czym on polega. Kładzie się taki właśnie... Czekajcie. Dobra. Który teraz będzie najlepszy jest? No ten taki fajny się niby wydaje. Ten na pewno nie chyba.
Co to jest w ogóle? Jakaś tratwa. Nie no nie, coś innego trzeba wziąć. O, to fajne. A co to jest takiego fajne? Nie, też nie, takie średnie, średnie. Ten nawet taki zwykły. Ten to jest brzydki w ogóle. Ten też za ciekawy nie jest, ten też nie. I wracam chyba do punktu, nie? O, ten jest nawet fajny. Się wydaje bardzo. Jeszcze raz sobie przejedziemy. To ten chyba. Najlepszy jest. Jeszcze tutaj trochę. Dobra, jest git. Dobra. Teraz będziemy musieli... No i się na nich zbudujemy domek po prostu. Stawiamy to sobie od razu do ekwipunku, te najlepsze rzeczy. Tutaj myślę, że coś będzie od razu na tym statku, jakieś itemki. O, mamy łóżko, więc jest plus już jak mamy łóżko. Teraz może tutaj coś będzie. O, ale jedzenia dużo. Łopiernicze. Takie sadzonki są. Łóżka jakieś piętrowe. Myślałem, że będzie trochę lepiej. No ale nawet fajnie jest. No, tu jeszcze coś jest, tu byłem. Dobra. A położę jeszcze jeden. Bo i patrzę się tak osiedle, to fajnie, tu jest tak. Dobra, oznaczę tu sobie od razu spawn pointa. Napiszę dom, statek. Wezmę jakiś fajny złoty kolor, żeby się fajnie jako dom z domem kojarzyło. I potwierdź dom, statek. Zobaczę na mapę. O, tu jak widać jest jakaś wioska. Wioska, wioska i możemy od razu lecieć tutaj. Do tej świątyni w tym odcinku, czy w kolejnym lepiej. A w tym odcinku to będzie git. Dobra, to zbrojkę trzeba sobie zrobić. Dobra. To jest trochę takie bardzo duże ryzyko. Z tego powodu, ponieważ ja tutaj mam bardzo, bardzo dużo dobrych itemków. Dobra, wezmę sobie tu jeszcze jakieś itki, skraftuję. Dobra.
Dobra, i teraz będzie trzeba zrobić tak. Bo tu jest to jedzenie. To weźmiemy sobie chlebek i lecimy. Dobra, wszystko mam. Nie ma tu nic już chyba. Nic nie ma, więc musimy sobie... Gdzie to jest? Gdzieś? To jest w tym miejscu, więc... No i dobra, to szybko i tak po tej wodzie płynie to. Szybko tam dojdziemy. O, tam jakaś rafa kolorowa jest, więc jest git. Dobra, lecimy tutaj do końca do tego. Ło, ile tych guardianów jest, aż się boję aż tu iść. O nie, żeby mnie nie uderzyły. A mogę wziąć jakieś bloki, nie pomyślałem. No i dobra, biorę złoto, czyli najcenniejsze co tu jest. No jeszcze przydałoby się gąbki nabrać. No ale nie jestem pewny, gdzie tu jest ten boss. Nie, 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 żeby mnie tylko... O nie, nie, nie. Na razie bardzo dobrze idzie wręcz. Naprawdę wyczerpanie. Dobra, uciekam stąd, mam wyczerpanie. Dobra, złoto jest, więc... O, tu jest, widzę jakaś struktura. Szybko. Wow, ale dobre itemki tu są. O, tu rekin jest jakiś. O, i tu są jakieś kolejna ta struktura. Bardzo dużo tu jest struktur jest w tym modzie. Teraz, żeby nie zginął, bo jak zginę, ugubiłem jedno serce. Dobra, nie walczę z nim, bo oni mają bardzo dużo ciul HP. O, i jeszcze dobry kilof mi drewno, no chyba to jest najlepsze, co mogło być. Jakiś pomidor. No nie wiem, do czego te itemki nawet służą, bo tyle tych itemków mam. Dobra. Tutaj musimy jakieś poszły. O, tam jest portal, jeszcze nie no. Za dużo tego jest na jeden, jak na jeden odcinek. Bo jeszcze teraz pozbieram w tym odcinku tak dużo, a w kolejnym odcinku już nie będzie co zbierać. Jeszcze sprawdziłem, czy się nagrywało, bo takie fajny odcinek, aby się nie nagrywało. Nie no. Nie no, to jest chyba najlepiej. Nie no, chyba lepiej to nie mogło chyba być już.
Tu jeszcze będę musiał przyjść. I co tu mamy? Obok portalu pamiętać, żeby to jest. Wow, co to są za ity w ogóle? Myślę, łodzika pobiorę chociaż. Magnetic Ring, nie wiem, do czego służy. Dobra, zaraz tu przyjdę, w kolejnym odcinku tu przyjdziemy. Nie chcę, żeby ten pierwszy odcinek był taki długi, bo tyle itów jak na jeden odcinek to będzie... Ma nie za dużo jest. W kolejnym odcinku będziemy właśnie tutaj pójdziemy, albo w kolejnym odcinku właśnie pójdziemy na ten śnieżny biom. Tam do tej wioski. Dobra. Chowiemy to. Ja tu jeszcze poza odcinkiem posegreguję te łaty. A nie, przynajmniej nie muszę tu segregować, wystarczy nacisnąć ten przycisk. Tu jest w ogóle jeszcze jedna ciekawa, czy to jest beczka. Dobra. To byłoby wszystko na ten odcinek. Czekajcie, zdejmę to. To byłoby wszystko na ten odcinek. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Koniecznie dzwoneczkiem, żeby nie ominąć kolejnych filmów na kanale. Napisz w komentarzu, czy podoba Ci się ta seria, czy lepsze właśnie były te Skywarsy. Miałem wrzucić Bedwarsy, ale nie wrzuciłem jeszcze. Myślę, że wrzucę. Więc właśnie zapraszam do zasubskrybowania, do wbicia na mojego Discorda. Link będzie w opisie filmu i w przypiętym komentarzu tam na dole. Do zostawienia kciuka w górę i do zobaczenia poprzednich filmów ze Skywarsów na vertez.pl. Bardzo dużo się działo, parę wygranych, parę przegranych, więc będziecie oglądać. Oczywiście będzie więcej tych odcinków z tego Skywarsów. Po prostu na razie tak, no mniej po prostu, bo nie miałem czasu wrzucić. Nie nagrywałem, nie grałem. No dobra, to wszystko. Cześć.